Agnieszko, dziękuję Tobie, że zgodziłaś się przyjść i porozmawiać ze mną. Powiedz mi proszę, co skłoniło Ciebie do tego, żeby przyprowadzić córkę do naszego centrum?
No, muszę powiedzieć, że w zeszłym roku, kiedy to wszystko się działo, to był bardzo taki już trudny okres w naszym życiu. I ja po prostu jako rodzic poczułam się, że chyba dotknęłam ściany. I nie widziałam już praktycznie jakiegokolwiek innego rozwiązania, dlatego że moja córka miała już strasznie bardzo obniżony nastrój. W tym czasie zmieniliśmy jej szkołę, dlatego że bardzo źle czuła się w poprzednim środowisku, tam gdzie praktycznie od pierwszej klasy chodziła do wiejskiej podstawówki w naszej miejscowości. Jednakże coraz bardziej się tam czuła taka osamotniona, wyalienowana i po prostu smutna, bardzo smutna. Praktycznie każda rozmowa z nią kończyła się płaczem. No, ona sama nie widziała dla siebie żadnych pozytywów, żeby dłużej tam przebywać. Powiedziała: mamo, zmień mi szkołę. Ale nawet kiedy zmieniliśmy jej szkołę, tam również nie potrafiła się odnaleźć. I mimo że to już był praktycznie drugi semestr siódmej klasy podstawówki, ona łapała jedynkę za jedynką praktycznie. I no, stwierdziliśmy z mężem, że no, trzeba ją jakoś ratować, bo groziło jej już pozostanie na drugi rok w tej siódmej klasie. A co spowodowałoby chyba, że ona by się całkowicie załamała. A że ja już miałam z tobą jakiś tam wcześniej kontakt i wiedziałam, czym się zajmujesz, to stwierdziłam, że no, trzeba spróbować i to dziecko po prostu jakoś ratować z tej po prostu depresji takiej, w którą ona wpadła. Dlatego no, wybrałam właśnie poradnię Gallus, gdzie ty mi zaproponowałaś właśnie te leczenie metodą Tomatisa i wyjaśniłaś, że będzie to dość szybkie, tak, skuteczne. No i ja po prostu się zgodziłam, tak?
Asia chodziła przez pewien czas na zajęcia i powiedz, jak widzisz efekty, bo to już było jakiś czas temu.
Tak. Tak. No to było rok temu. <clears throat> Ja przyprowadziłam tam Asię i praktycznie ona miała praktycznie zerowy kontakt z osobami obcymi, tak? Jeżeli ktoś spoza jej otoczenia, które znała, albo nawet już nauczyciele z tej nowej szkoły zadawali jej pytanie, to jej jedyna reakcja to było tak mhm albo mm i zero kontaktu wzrokowego, tylko patrzyła w ziemię. Także nawet już nauczyciele mówili, niech pani coś z nią zrobi, bo ona ma chyba autyzm albo jakieś inne zaburzenie.
Z czego ja wiedziałam, że na pewno tak nie jest, bo jako mama ja ją znałam z wcześniejszych lat, kiedy to było wesołe dziecko. I na pewno nie byłam skłonna uwierzyć w to, że moje dziecko ma autyzm. Po kilku sesjach, po jakichś 2 tygodniach nastąpił przełom. Ona nawet zdobyła piątkę przy odpowiedzi przy tablicy, co było wcześniej praktycznie awykonalne, dlatego że ona tak się zacinała, że nie była w stanie odpowiedzieć na żadne pytanie. Później widziałam w relacji z otoczeniem całkowicie jej obcym, potrafiła nawiązać kontakt wzrokowy, uśmiechać się, także po prostu stwierdziłam, wow, to działa, tak? I po prostu poczułam się przeszczęśliwa, bo tak jak wcześniej powiedziałam, no kurczę, poczułam się jako matka totalnie rozłożona na łopatki, dlatego że moje pocieszanie jej ani jakoś motywowanie nie wywierało żadnego skutku. A tutaj moje dziecko nagle stwierdziło, że o dobra, może spróbuję skorzystać z komunikacji miejskiej, gdzie wcześniej to też praktycznie nie wchodziło w grę. Ona mówiła, że nie, nigdy nie wsiądzie do autobusu. Ona wręcz miała problem iść, zrobić podstawowe zakupy. Bała się iść, kupić sobie kołaczyk, kiedy była głodna i praktycznie wszystko ja musiałam za nią robić. A później po jakimś czasie, w miarę przedłużania się tej terapii, która w sumie tam trwała jakiś miesiąc z haczykiem, ona zaczęła praktycznie korzystać z życia, tak? Nawet powiedziała: mamo, dobrze, wiesz, ja bym chciała jechać na jakiś obóz, może byś mi tam zobaczyła, gdzie bym mogła wyjechać. I nawet nie bała się, że pojedzie sama. W końcu pojechała z nią też koleżanka, ale miała świetne wakacje. Sama wsiadła do pociągu, gdzieś pojechała na drugi koniec Polski z ludźmi, których nie znała przecież. I coraz to bardziej zaczęła się otwierać po prostu na innych ludzi, na życie, na inne jakieś doznania. Zaczęła nawiązywać normalne przyjaźnie, normalne znajomości. Także mimo jeszcze do tej pory mogę powiedzieć, że jest troszkę introwertyczką, ale czasem, jeżeli pozna jakąś osobę, to śmiechu i chichu nie ma końca. Także jestem bardzo zadowolona z tego, jaki właśnie wpływ na nasze życie miała ta metoda Tomatisa oraz terapia w Gallusie. Także bardzo jestem szczęśliwa.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie.